Nie ma mowy, żeby mnie rozpoznali w tym kostiumie. Dodam plakietkę z nazwiskiem dla wiarygodności. Ciekawe, co knuje Mike. Siostro, twoja zmiana się skończyła. 20 minut temu, bez obaw. Możesz już iść i odpocząć. A to mi się przyda. Przepraszam, ale pielęgniarz ma teraz ważniejsze rzeczy do roboty. Jakie pyszniutkie żelkowe misie. Co za uczta. Ojej, ja tu nic nie mam. Mia chyba znowu nie rozpoznała Majka, bo tym razem przebrał się za pielęgniarza. Mike, to ty? Teraz Mia ponownie może wsuwać słodycze. Czasami wcale nie chce się dzielić takimi przysmakami. To jest pyszne! Ojej, wygląda na to, że nadeszły kłopoty. To pielęgniarka. Chyba rozgryzła plan Majka. Teraz ma tylko jedno wyjście. Uciekać!